Akurat pod Olsztynem, 30 km pod Olsztynem.
Kolego, ja jestem Porta Westfalica, to z północno-zachodnie Niemcy, tak koło Osnabrücku, jakbyś spojrzał na mapę, kierunek Holandia. Słuchaj, dla ciebie tutaj modulacja piąteczka, sygnał dziewiątka.
Brek, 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 a ja dolatuję.
Dolatujesz, kolego, również, dolatujesz również, no tu też elegancko ciebie słyszę, skąd nadajesz?
Brek, tutaj spod Terespola nad Bugiem.
Kolego spod Terespola, dolatujesz bez problemu, modulacja 100%, sygnał no trójeczka, czwórka.
Breko, breko, powtórz mnie tutaj, czy dolatuję do ciebie Terespol nad Bugiem.
Tak kolego, tutaj Porta Westfalica, Porta Westfalica, północne zachodnie Niemcy. Dolatujesz, kolego, do mnie w 100%. Radyjko, sygnał szósteczka teraz.
Kolego, powtórz jeszcze raz, czy ja dolatuję do ciebie z Terespola nad Bugiem.
Tak kolego, dolatujesz do Niemiec, dolatujesz do Niemiec bez problemu, ciebie słyszę elegancko.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Kolego, w piątek zamieszczę to nagranie na YouTube, wpiszę sobie dzisiejszą datę i wpiszę dzisiejszą datę i propagacja, to się usłyszysz siebie na YouTube, jak tutaj dolatywałeś do Niemiec. Jest tu może jeszcze jakiś break? Ogólne wywołanie dla stacji mobilnych i bazowych w Polsce, ogólne wywołanie dla Polski. Tutaj stacja mobilna QTH, północno-zachodnie Niemcy. Zapraszam do łączności na kanał 18.
Witam, witam kolego. Kolego, tutaj stacja bazowa Polska Wschodnia się kłania. Stacja bazowa Polska Wschodnia.
Północne Niemcy, północne Niemcy, tu stacja bazowa Polska.
Witam kolego, witam, odbieram ciebie tu w 100% elegancko, słuchaj, 5-9 dla ciebie, 5-9 tutaj, no elegancko idziesz.
No witam.
No to piękne.
Stacja bazowa Olsztyn, stacja bazowa Olsztyn, operator Władysław. Z mojej strony tutaj w tej chwili 50 W w antenę, nie? Radio Alan 560, Alan 560, mikrofon CB plus.
Kolego, ja tu nadaję Sirio Performance 5000, antena radyjko KPO DX 5000 piątej generacji. W tej chwili no mam tu około 12 W na wyjściu, bo to no, zwykła podstawa w tej chwili. Proszę break.
Mikrofonik tu Delta, tak zwana łezka. Jak najbardziej. No na nadawaniu około, ja wiem, około 10 wacików również. Antenka LEM AT92, bazóweczka. Bardzo ładnie, nawet pod siódemeczkę, pod siódemeczkę.
Północne Niemcy Mobil, Północne Niemcy Mobil, jesteś na częstotliwości?
Jest słyszalność.
No dziękuję kolego, dziękuję za raporcik. Tak kolego, północne Niemcy Mobil, słyszę ciebie elegancko, nawet mnie tutaj przegłuszyłeś kolegę, który mi tutaj raporcik podawał.
Panie kolego, dziękuję ślicznie za łączność, 7-3 dla ciebie. Do usłyszenia tam, miłego dnia dla ciebie życzę. Najlepszego.
Również dziękuję 7-3. Jak będziesz chciał kolego, no to nagrywam to w tej chwili, wrzucę to w piątek, bo dopiero będę wtedy w kraju, wrzucę to na YouTube, wpiszę to jako dzisiejszą datę i propagacja, także będziesz mógł sobie to znaleźć i posłuchać, jak to szło.
Mam teraz
Proszę brek kolego.
lokalizacja, dokładnie miejscowość Sarnaki. Miejscowość Sarnaki to jest sztownia Polska przy drodze krajowej numer 19, to jest krajowa 19. Teraz to krótko 7-3 dla ciebie.
Kolego, przy drodze krajowej 19, co mówisz, no to odbierałem ciebie, ale no całość do mnie nie doleciało. No ja tu pokażę, ja tu w tej chwili lecę przez Niemcy, mam około no, 80 km do Holandii, no, praktycznie będę za chwilę w Holandii.
No to bardzo ładnie, bardzo ładnie, fajna, fajna odległość.
Słuchajcie panowie, idę zatankować paliwko, zjeżdżam na stację, zatankuję paliwko i odezwę się za 15 minut. To sobie porozmawiamy dłużej.
No kurde, nakładaj.
Wywołanie, zapraszam do łączności na kanał 18. Tutaj stacja mobilna północno-zachodnie Niemcy, Porta Westfalica.
Tego samochodu pewnie nie zalatuje, co?
Jest ogólny Niemcy, kolego, jest ogólny Niemcy.
Rekom, rekom. Do stoku.
Ja nadaję z mobila nadaję.
Kolego, w którym miejscu jesteś w tej chwili w tym mobilu?
Okolice Łomży.
Kolego, ja tu nadaję koło miejscowości Porta Westfalica. Porta Westfalica to są północno-zachodnie Niemcy. 80 km zostało mi do Holandii. Kolego z Łomży, słyszałem ciebie elegancko, doleciałeś do mnie bez problemu.
Zgłasza się 161 Golf Tango Whisky.
Operator Marek, stacja mobilna, okolice Łomży.
Kolego operatorze Marku, elegancko ciebie słyszę, elegancko, no dla ciebie raporcik to 4, 4, 8 nawet, tak wiesz, elegancko, no.
Bardzo dziękuję, w swoją stronę będziesz miał 3 na 7.
Dziękuję kolego za łączność. Są tu jeszcze może jakieś breki? Proszę brek. Proszę brek kolego, proszę brek. Kolego, sygnałowo wychodzisz tutaj trójeczkę, nawet do czwóreczki, modulacja w dużych szumach, no nadaje tobie na 3, tak.
Na matce z przodu, z mobilu nadaje.
Z jakiej miejscowości kolego ten mobil?
Beko, beko, ogólne wywołanie dla mobilnej stacji. Warmińsko-Mazurskie.
Doleciało kolego, warmińsko-mazurskie doleciało. Proszę brek.
Dla potwierdzenia.
Kolego, dla potwierdzenia będziesz chciał, no to wrzucę na YouTube filmik w tej chwili nagrywam to, wpiszę to jako dzisiejszą datę plus propagacja, także wpiszesz na YouTube dzisiejszą datę i propagację, no to sobie usłyszysz jak to do mnie dolatywało.
Też ładnie, Podlaskie, Białystok, trasa numer 8, miejscowość Kowala, 167 GTW Białystok.
Właśnie była, to na YouTubie będzie filmik.
Tak, kolego, na YouTubie wpuszczę filmik z dzisiejszego nagrania, tylko to będą dwa albo trzy filmiki, bo już tutaj no rozmawiam chwilę, w tej chwili się zatrzymałem, dla potwierdzenia pokażę na nawigacji, w którym miejscu w tej chwili jestem, ile mam do Amsterdamu, także żeby nie było lipy, że ja gdzieś tutaj blisko nadaję.
Monitorze polskim.
Z nawigacji filmik pokażę, w którym miejscu ile do Amsterdamu ma, żeby nie było. Michał, jeszcze raz.
Proszę dla breka.
Który widać ile kilometrów jest gdzieś blisko.
Tak kolego, właśnie w tej chwili przybliżyłem w nawigacji, że jestem koło miejscowości Osnabrück. Miejscowość Osnabrück to są północno-zachodnie Niemcy. Mam około 80 km do Holandii.
Piotrek Mobil, w tej chwili północny wschód Polski, okolice Myszyniec, Łomża. Jak mnie tam odbierasz?
Kolego, no modulacja piąteczka, sygnał nawet dziewiątka, nawet plus 30 chwilami mi tutaj palisz. No słyszę ciebie, jakbyś było obok mnie.
No, bardzo mnie to cieszy. Ja ci powiem tak, miejscami wcześniej słyszałem ciebie tak do 4-5 Santiago tutaj na wychyle. Ale raport dałbym ci 5-9, bo było bardzo, bardzo ładnie. Natomiast teraz trochę odpływa gdzieś tutaj mi na boki i już teraz trochę gorzej słyszę.
Kolego, mnie słyszysz gorzej, bo tu obok mnie stoją dwie ciężarówki, obok mnie stoją Polacy, wiesz, na 24 kanale i wiesz, wycinają mnie, po prostu, wiesz, zbyt blisko są mnie i rozmawiają, dlatego ja tak troszkę gorzej tutaj to wszystko odbieram. Będziesz chciał, kolego, no to w tej chwili nagrywam filmik, no to wrzucę to w piątek na YouTube, to sobie obejrzysz.
No właśnie chciałem dopytać o nazwę, jakąś nazwę specyficzną będziesz tam podawał tego filmiku, to mnie interesuje, bym obejrzał, bym posłuchał.
Dobrze, tylko ty, słuchaj, ty jesteś w tej chwili na 11 minucie tego filmiku, także wiesz, będziesz musiał albo cały obejrzeć, albo 11 minuta. No 11 minuta w tej chwili, no to jest jak ty tutaj ze mną rozmawiasz.
Dobra, rozumiem, ale jakąś nazwę, powiedz mi, czy nazwę będziesz umieszczał lub jakiś login, jak to się będzie nazywać, żeby znaleźć łatwiej było.
Kolego, wpiszę to po prostu dzisiejszą datę plus nazwa propagacja. Dzisiejsza data i propagacja, wiesz?
Dobra, fajnie, na pewno sobie to odsłucham. Cóż mogę ci więcej, żeby nie przedłużać. Wszystkiego dobrego ci życzę tam udanej trasy, bo też słyszałem, że jesteś w mobilu. I cóż, 7-3 udanych łączności, pozdrawiam, cześć, Piotrek jeszcze raz się kłania.
Dziękuję kolego, tutaj operator Rafał, 7-3 dla ciebie.